Dzień dobry panu.
Tak, a o co się rozchodzi?
Zwyczajna kontrola rutynowa. Hola, hola, co ja tam widzę?
Spekulacja deficytowym towarem?
O, nie, to tylko trawka.
Trawka, inaczej marihuana, czyli konopie. Nielegalny narkotyk, śmiertelnie niebezpieczny.
Składniki biologicznie czynne konopi powodują zależność psychiczną.
A u długotrwałych palaczy występują po przerwaniu używania objawy głodu.
Abstynencji! Wskazujące na możliwość rozwoju neuroadaptacji, to jest zależności fizycznej!
Konopie należy uważać za niebezpieczny dla zdrowia indywidualnego, społecznego oraz dla zdrowotności Polski środek uzależniający. Tak to jest, tak to wygląda.
To straszne! Makabryczne!
A nam mówiono, że trawka to niegroźna używka, nie groźniejsza od kawy czy herbaty. O rany, do tej pory nie zdawaliśmy sobie sprawy, ile zła wyrządzamy swoją działalnością.
Natychmiast zaprzestajemy tego haniebnego procederu i niniejszym oddajemy się w ręce wymiaru sprawiedliwości, aby ponieść zasłużoną karę.
Nie będziecie nam mówić, jak mamy wykonywać swoją pracę.
Ależ panie poruczniku, ja tylko...
Burda!
Zamknięto lepiej jak jest!
Panowie funkcjonariusze, ale dlaczego?
To dla waszego dobra!
Nas to bardziej boli!